Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla zodiakalnego Koziorożca i zapraszam do wysłuchania. Moi drodzy, yy, Wasze czytanie jest jedno z ostatnich, a ponieważ z Waszej strony była najmniejsza liczba interakcji, dlatego jeżeli chcecie, żeby Wasz znak był pierwszy w kolejności w następnych czytaniach, zachęcam do polubień, ponieważ to właśnie liczba polubień przesądzi o kolejności dodawania czytań. Dobrze, koziorożce drogie, już patrzymy co dla Was w tym tygodniu, bardzo krótko zresztą. Zdecydowałam się zrobić takie osobne filmy, natomiast pierwszy, ostatni raz, bo robię te czytania miesięczne, <clears throat> takie bardziej rozszerzone, więc te tygodniówki trochę krótsze w jednym filmie raczej ustalam. Ale robię również czytanka miłosne, czasem z serii Wybierz kartę, także zachęcam do subskrypcji i do polubień. Koziorożce, nowy tydzień. Ależ wy tu macie fajną energię. Dobrze. E, niech ja sobie tylko już wykreślę, że tutaj mam was. Okej. Koziołki, w nowym tygodniu w jakiej energii jesteście? Czwórka mieczy, karta, która mówi zwolnij. Odpocznij, zadbaj o swoje zdrowie, szczególnie psychiczne tutaj w tej karcie. Może być też tak, że jakieś nieprzepracowane problemy psychiczne będą się manifestować w pewien sposób albo dawać o sobie znać poprzez zdrowie fizyczne. Czyli jeżeli gdzieś zaboli, coś zakuje, jakieś zmęczenie, to proszę zwrócić uwagę, bo wtedy coś się dzieje i dusza mówi zastopuj, idziesz w złą stronę. Tak czy inaczej w czwórce mieczy mamy potrzebę regeneracji sił, odpoczynku, e, czy to jakaś choróbka się tutaj przypląta, czy po prostu osłabienie sił. Co jest przyczyną? A może urlop dla niektórych. Król kielichów. Mogą tutaj być faktycznie sprawy związane z waszą psychiką, bo trochę się zagalopowaliście, trochę może za dużo w pracy, jakaś uwaga wasza była przesunięta w jedną albo w drugą stronę i brakło tego momentu spokoju emocjonalnego. Stąd też potrzeba regeneracji sił psychicznych, duchowych i emocjonalnych. Co wam staje na drodze? Głupiec. Podejrzewam, że nowy kierunek. Najprawdopodobniej wydarzenia tego tygodnia wpłyną na to, że będziecie musieli albo trochę zwolnić. No i właśnie gdzieś tam to pozorne zwolnienie albo ten urlop, czy ten moment zatrzymania może Wam podsunąć pewne plany, pomysły i zmienicie troszkę kierunek Waszych działań. Co wychodzi tylko na plus. Co już za Wami? Siódemka kielichów. No właśnie, moi drodzy, siódemka kielichów to już jest taka totalnie głowa w chmurach. Ale totalnie głowa w chmurach, czyli my już niewiele z rzeczywistością wspólnego mamy, bo ciągle gdzieś tam myślimy, kalkulujemy, zastanawiamy się, dumamy i karty mówią stój, błądzisz, zatrzymaj się.
No tak jak powiedziałam, najprawdopodobniej idziecie jakoś tak po omacku troszkę albo w złą stronę i wtedy bardzo często zaczynamy jakoś tak słabnąć fizycznie, to dusza daje znak, że hej, idziesz w kiep... Coś tu leci, idziesz w kiepską stronę. Co macie w główce, o czym myślicie? Sprawiedliwość. Macie poczucie odpowiedzialności w głowie, macie poczucie, że ja muszę to załatwić, to zrobić, tutaj działać i tutaj. Natomiast karty mówią stop, zatrzymaj się, bo działasz, rozumiemy, koziorożec jest bardzo odpowiedzialny, ale zanim pójdziesz dalej, bo błądzisz, mój drogi koziorożcu, w jakiejś sprawie błądzisz, weź sobie wszystkie za i przeciw, plusy i minusy rozważ. I faktycznie gdzieś tam macie to z tyłu głowy, natomiast tutaj bardziej potrzebny jest spokój. W spokoju znajdziecie wszystkie odpowiedzi, nawet bardziej niż w kalkulowaniu. Co przed Wami? Dziesiątka kielichów, karta rodziny, karta szczęścia płynącego z relacji, karta bliskości z innymi. Może właśnie dlatego się zatrzymujecie, może to jest to ważne, może na to trzeba zwrócić uwagę. Może tutaj znajdziecie ten spokój wewnętrzny. Może tak być. Wy w tej sytuacji. Wszechświat, bardzo dobrze. Wy jesteście w zakończeniu, w podsumowaniu. Widzicie, dalej tak nie mogło być. Czyli nie bez powodu wszechświat was zatrzymuje. I dobrze, że już jesteście w takim e, zatrzymaniu, w takim otworzeniu się na nowe, bo, bo nadchodzi nowe. Bo głupiec jako wezwanie mówi, że trzeba będzie zacząć coś nowego. Otoczenie piątka mieczy. Możecie mieć poczucie jakiejś straty, porażki. Możecie mieć poczucie, że ktoś działa na nie waszą ko- że ktoś nie działa na waszą korzyść, albo działa na e, niekorzyść waszą, o, to chciałam powiedzieć, ale dopytamy o to. Więc tym bardziej dobrze, że kończycie jakiś rozdział. Nadzieje bądź obawy. I znowu dumanie. Mam, macie dwie karty bycia głową w chmurach. To jest czwórka kielichów i to jest siódemka kielichów. Tutaj czwórka kielichów w tej talii, no to jest na maksa po prostu ucieczka w wyobraźnię. Często uciekamy w wyobraźnię, jak nam się real, realita nie podoba po prostu. Natomiast tutaj może być strach, że ktoś odrzuca mój kielich, prawda? Może ja tu do kogoś z tym kielichem idę, a może być odwrotnie. Może, może być poczucie, że ja nie mam ochoty w to wchodzić, więc jaka, e, jaki jest rezultat? Wisielec. Zatrzymanie. Tak czy inaczej, wszechświat was zatrzymuje, żebyście nie podjęli pochopnie pewnych decyzji w tym tygodniu, więc proszę temu zaufać. Macie dwie karty zatrzymania. Czasem lepiej niż chłodna kalkulacja, czy opieranie się gdzieś tam na głosie mm, serducha, a mniej jest warte zachodu niż um, działanie gdzieś tam z pryzmatu duszy. Nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. My czasem próbujemy kierować się emocjami, uczuciami, czasem próbujemy właśnie kalkulować, a czasem instynktownie czujemy, co jest dobre, a co nie. Więc e, dopytajmy. Król kielichów, Śmierć. Mm, zmiany, zmiany właśnie w kwestiach emocjonalno-uczuciowych, związkowych, yy, ale psychi- coś wokół psychiki, prawda? Jakiś przełom tu macie, wy jesteście gotowi zakończyć jakiś etap. Mm, czwórka mieczy. Królowa denarów, to jesteście wy, to jest wasza karta. Czyli karta, która mówi, że wy będziecie zatrzymani, wy musicie zresetować troszkę ten swój umysł. Głupiec, trójka kielichów, nowy kierunek w relacjach, ewidentnie, albo właśnie w tych emocjach. Siódemka kielichów za wami i księżyc niepewności. Niepewności emocjonalne, zawieszenie, strach, lęk być może wynikający z tego. Więc nie dziwię się, że dochodzicie do takiej płaszczyzny, kiedy, kiedy możecie mieć poczucie, że trochę wariujecie, bo naprawdę nie wiadomo co dalej. To dotyczy wszystko kwestii emocjonalno-uczuciowych waszej psychiki. W głowie macie tę sprawiedliwość. Dziesiątka mieczy. Tutaj jest ewidentne, bardzo racjonalne spojrzenie na sprawę, że jeżeli jest koniec, to jest koniec. Może być jakaś zdrada. Piątka mieczy. Sąd i diabeł, jak najbardziej, moi drodzy. Tu jest próba wydostania się z jakiejś relacji toksycznej. Sytuacji toksycznej. To nie musi być tylko relacja, bo mam tu miłosną ewidentnie zaznaczoną, ale sytuacja toksyczna, ściągająca was na dno. Wy już racjonalnie widzicie, że to jest tylko trucizna, którą sami spijacie, że nie ma sensu tutaj dalej tkwić w tym. No i jest ten wszechświat, czyli wy jesteście tacy w poczuciu, ja już to kończę. Tak, bo ja byłem rozczarowany, byłam rozczarowana i mam dość skupiania się na negatywach. Chcę tutaj odżyć sobie, prawda? Emocjonalna, emocjonalne przemielenie absolutne jest w tym tygodniu. Tak jak mówię, tutaj się pokazuje diabeł, no to możecie być wy, ranieni, wy nie potrafiący się wydostać z jakiejś sytuacji, albo ktoś toksyczny w jakiejś relacji. Dziesiątka kielichów. No i właśnie, i ósemka kielichów, czyli pojawia się poczucie być może pożegnania z kimś i mm, co miało cieszyć, no nie cieszy, więc niektórzy będą się rozstawać, powiem tyle. I wisielec, i yy, kapłan. I teraz tak, jeżeli mam kapłan, to mam tak zwane wyroki z góry trochę. Więc yy, koziorożcu, chyba ja rozumiem, że wy jesteście zdecydowani zakończyć tę sytuację. Ja jestem absolutnie świadoma tego, że no dłużej nie wytrwacie w tym. Natomiast karty was zatrzymują. I tutaj, i tutaj. Jeżeli obok wisielca pojawia mi się kapłan, to znaczy, że nie bez powodu, koziorożcu, znalazłeś się w tej sytuacji. Może masz pomóc tej osobie. Może masz, nie wiem, swoją dobrocią, swoim dobrym sercem jakąś tą sytuację yy, naprawić. Masz na to wpływ. Nie uciekaj od tego. W twojej głowie to jest koniec, okej, ale karty pokazują, bo emocjonalnie wy jesteście już strasznie zdystansowani wobec tej sytuacji. Ale karty pokazują, że coś tutaj z góry jest pokazane, że, że wy się zatrzymacie jeszcze na momencik w tym, bo coś tu macie do zrobienia. Dokładnie tak. Coś jeszcze tu jest do przerobienia. I teraz tak. Yy, Dziewiątka kielichów w Radzie. Karta, która mówi, żeby jednak skupić się na swoim szczęściu, żeby budować siebie, nie zostawać tam, gdzie czujecie się zranieni, smutni. E, chociaż mam wrażenie, że to nie musi dotyczyć konkretnej osoby cała ta sytuacja, tylko waszego wyzwolenia się spod, nie wiem, jakiejś okowy nie mogę, nie potrafię, niejasności emocjonalnych. Jakby wam się tutaj wszystko przejaśnia emocjonalnie w tym tygodniu. I teraz tak, to niektórzy będą się żegnać, faktycznie zostawiać coś już, odchodzić od tego, co złe. Jeżeli jednak z jakiegoś powodu coś was będzie zatrzymywać, proszę zaufajcie temu. Zaufajcie temu, bo mamy tego kapłana tutaj. To może być faktycznie też zmiana punktu widzenia na kwestie małżeńskie, prawda, że już nie chcę tutaj być z tym partnerem, to nie ma sensu, moja energia tutaj nie jest opłacalna w żaden sposób, jej inwestycja jest żadna. Więc może tak być. Ale tak jak mówię, jeżeli jest stop, zatrzymaj się, jeszcze bądź. W dodatku, że mamy dwie karty pomocników, karmicieli, żywicieli. E, tutaj mamy duchowe wsparcie, tu mamy takie przyziemne wsparcie. Zaczekaj, może ta osoba potrzebuje takiego wsparcia, bo tu jest ewidentnie osoba w tarapatach dużych. Sytuacje w tarapatach, ale podejrzewam, że to afektuje też Was. Bo ta sytuacja jest po prostu, no, kiepska tutaj. Więc karty mówią, zadbaj o swoje szczęście, twoje szczęście jest najważniejsze, ale jeżeli jednak coś cię zatrzymuje, koziorożcu jeszcze, poczekaj, po prostu bądź. I zobaczysz, co się dalej z tego rozwinie. Chociaż emocjonalnie już widzę duży dystans z waszej strony. No i w głowie już też to macie racjonalnie zakończone, więc i tutaj też już macie w zamiarach zostawić to iść dalej. Ale mamy zatrzymanie i to jakby coś tutaj boskiego jest, co nas zatrzymuje. Kosmos tutaj mówi stop, więc jestem ciekawa, czym to może być. Dajcie znać. Dobra, tyle moi drodzy na dziś. Wy jesteście bardzo silni, e, ogólnie, już nie tylko w tym tygodniu, ale bardzo silni, zdecydowani. No nie do złamania ludzie, mam wrażenie. Mm, więc, e, więc tym bardziej dajcie znać, o co chodzi, bo jestem bardzo, bardzo ciekawa. Myślę, że, że często właśnie koziorożce przybierają takiej formy pomocy innym, wyciągania innych z tarapat, bo wy macie tej siły za, za dwoje i troje. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego.